Dzisiaj, panowie, myślę o takich trzech bardzo ważnych rzeczach, które należy zrobić po bezpośrednim zakupie Forda Mondeo MK4. Po pierwsze, to wymiana rozrządu. Pamiętajcie, że większość silników, które znajdziemy w Fordzie Mondeo MK4, to silniki oparte na pasku rozrządu. Ja nie ufam za bardzo kartkom czy napisom, które są w komorze silnika, które gwarantują nam teoretycznie ostatnią wymianę rozrządu. Wymiany rozrządu, niezależnie od tego, czy to jest 1.6 EcoBoost, który stoi przede mną, czy to jest 2-litrowy diesel, czy to jest 1.8 diesel, to są koszta w granicach od 1300 do może w porywach 1800-900 zł za kompletną wymianę wraz z robocizną i częściami. Myślę, że nie warto na tym oszczędzać, no bo konsekwencje zerwania rozrządu znamy pewnie wszyscy, a mianowicie urwanie się paska, wybicie tłoka i po prostu remont kapitalny silnika. Także lepiej bezpośrednio po wymianie to Także lepiej bezpośrednio po zakupie zwyczajnie to wymienić, chyba że macie milionową pewność procentową, że samochód pochodzi ze znanego źródła lub od znajomego, dzięki czemu będziecie mogli mieć zagwarantowane, że ten rozrząd został na pewno wymieniony. Kolejna rzecz to zajrzeć na mój kanał. Tak nieskromnie powiem, znajdziecie tam na pewno bardzo dużo poradników, bardzo dużo rzeczy z takiego praktycznego użytkowania Forda, takich jak wymiana żarówki H7, Bluetooth audio, czyli słuchanie muzyki ze Spotify'a czy z YouTube'a, ale także poradniki dotyczące silników, ich awarii i najczęstszych usterek czy bolączek. Także wpadnijcie na mój kanał, zostawcie subskrypcję, jeśli Wam się podoba, bo tych filmów jest kilkadziesiąt i myślę, że każdy na spokojnie znajdzie materiał, który zwyczajnie go zainteresuje. Kolejna rzecz, o której warto wspomnieć i powiedzieć, to jeżeli lubicie, aby Wasze felgi i koła wyglądały ładnie i kompletnie, to niestety fabryczne zestawy śrub w Fordzie Mondeo MK4 mają fabryczną wadę, a wada ta polega na tym, że podczas wymiany kół z zimowych na letnie, z letnich na zimowe, ukręcają się kapturki, one po prostu odpadają, które te śruby trzymają. Dużo jest opinii, bo niektórzy twierdzą, że jest to wina wulkanizatorów, niektórzy twierdzą, że fabryczna śrub. Ja raczej jestem z osób, które twierdzą, że jest to wada fabryczna samych w sobie śrub. Natomiast kiedy one odpadną, to no wyglądają tak jak u mnie. Ja na przednim kole nie mam ani jednego kapturka. Jak się przejdziemy do tyłu, to tutaj mam kapturek jeden, który pewnie też prędzej czy później odpadnie, bo uwierzcie mi, jak ten samochód kupiłem, to było tego po prostu więcej. Żeby takiej sytuacji uniknąć, to możecie kupić gotowe komplety śrub bezpośrednio na Allegro. Są to komplety już ulepszone, które nie mają tych odpadających kapturków. Koszt takiego kompletu śrub to jest w granicach 100-150 zł.
w zależności od tego, na jaką aukcję traficie. Natomiast wymiana tego, przy okazji też wymiany po prostu opon, spowoduje, że to koło będzie wyglądało nieco ładniej. Mi osobiście to nie przeszkadza, natomiast faktycznie, jeżeli ktoś dba o felgi, dba o to, aby one wyglądały ładnie razem z tymi dekielkami, to jak najbardziej rekomenduję, żeby sobie to wymienić. Dajcie znać, jakie waszym zdaniem są trzy rzeczy, które należy zrobić od razu po zakupie Forda Mondeo MK4. Chętnie poczytam komentarze. Pamiętajcie, że to, co ja wybrałem, to moja subiektywna ocena i o ile pierwsza i trzecia rzecz jest jak najbardziej praktyczna, o tyle druga to trochę takie zachęcenie i przekierowanie do moich pozostałych filmów. Pewnie niedługo na moim kanale pojawi się więcej tego typu materiałów, więc będziemy mieli jeszcze przestrzeń i czas, aby pogadać sobie w praktyce o tych rzeczach, które warto zrobić po zakupie lub są ważne w użytkowaniu Forda.